Oddaję głos wam, drodzy widzowie, żebyście rozstrzygnęli, jak uważacie, była to pomyłka, czy biskupi z Krakowa zrobili to celowo? Jak wy myślicie, czy to była rzeczywiście pomyłka, czy jakiś plan ukryty? Są dwa wyjścia. Przygotowując nowy mszał, najzwyczajniej przetłumaczyli po prostu z pośpiechu raz, dwa, trzy ten, który obowiązuje w Niemczech i we Włoszech. No i albo nie byli świadomi, że słowa konsekracji zostały tam zmienione właśnie po Soborze Watykańskim drugim, albo biskupi zrobili to celowo. Oddaję głos wam, drodzy widzowie, żebyście rozstrzygnęli, jak uważacie, była to pomyłka, czy biskupi z Krakowa zrobili to celowo? Teoretycznie, jak pokazuje przypadek Włoch czy Niemiec, możliwa jest zamiana za wielu na za wszystkich, bo to się tam dokonało. To tam teraz funkcjonuje. Jednakże polscy biskupi, decydując się na taką zmianę, szliby wbrew stanowisku Benedykta szesnastego, a przede wszystkim tradycji wielowiekowej. Zdając sobie dobrze sprawę, że taka zmiana wywoła ogromny niepokój wśród wiernych, a także pośrednio zachęci do przyjęcia błędnej teorii o powszechnym zbawieniu,